A i tak ten teren jest bardziej taki, no, relaksujący. Pomimo tych co jakiś czas.
Does not overstay. A perfect guest stays home.
<laughs> Gdzie ten know-how? A, tutaj, dobra. A perfect guest stays home. Nice. Coś tam jest wichrowane poczucie logiki. Nice. No.
Lovely service, beautiful music, closed caskets, though I'm told your sister could have shown to advantage. The flames never got to her.
Mhm. Dobra, strzałkę już widzę, że mam, ale tutaj jeszcze bez buteleczka z tego co patrzę. Hej! Uwaga, mam herbatę, nie zawaham się jej użyć. Hmm. Trafiłem tym? Lol, nope. Out of the ring. Okej. Gravity, thou art a heartless bitch. Musiałem zaskakać po tej platformie, żeby króliczek dalej ją wypychał w górę. Hej. No dawaj. Make my day. Wow, wow, wow. O kurde. Jeszcze to? No bez przesady. Mm. Ilość przeszkadzajek tutaj jest po prostu over nine thousand. A, trzeba to wyłączyć. No, to mi załatwia życie. Wow.
Hmm. Walka nie poszła tak, jak bym ją widział, ale nie będę narzekał. Okej. Okay. I pull the lever. Przejście dalej otwarte.
To the royal guards of this realm, we are all victims in waiting.
Mhm. Słodko. No, patrzmy.
Be afraid now.
Dobra. Oczywiście zrobię to na lenia. Zaskakuj wreszcie, debilu. No. Aleluja. Teraz tym trochę łatwiej życie. E, nikogo nie sprzątnął? No dawaj jeszcze raz. No dobra, zrobimy inaczej. Hop. Wow, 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 wow. No już tutaj. <laughs> Wezmę bardzo chętnie. No, czemu on ich nie chce sprzątnąć, to ja nie rozumiem. No, trzasnął go, dobra. O, pięknie. Wywalaj mi wszystkich, nie muszę niczego robić. Kolejny sprzątnięty. Nie. Uff, to było bliskie.
No. Od razu łatwiej. <laughs> Frajer. Tylko jak stąd wyjść? A, jeszcze jeden. No. Jeszcze jeden! Bitch, please. No. Skończę na skop. Ej. No, znowu to samo. I pewnie zaraz znowu spadnie mi z góry i będzie mnie gonił z tą cholerną kosą. A? Jednak nie. To miejsce wygląda tak bardzo mocno Queen Domainowo. W jedynce, w domenie królowej biegało się po mięsnych bardzo terenach. To jeszcze krew unosi się w powietrzu. Słodko. Eee, hmm. Hop. Okej. Okay. Znowu zmieniamy broń. Pewnie niczego nie ma? O. Ale tak czy inaczej na razie jesteśmy w świecie tego wielkiego kata. Trzeba się stąd wydostać, zanim znów ruszymy w faktyczną trasę. Hmm. Przyznam szczerze, że przechodziłem ten fragment gry już tylko raz i... Znaczy no ogólnie cały ten akt tylko raz i bardzo średnio pamiętam wszystko, co się robiło. Na przykład tego fragmentu z pogonią w ogóle nie pamiętałem. Traumatyczne przeżycie wyrzucone z pamięci. If anybody asked me. Okej. A. Okej, dobra. Hej. Hm. Było niczego nie ma człowiek. Nie, no, zdało mi się jeszcze.
She's aimless, shiftless, pointless.
Eee. Lokalny koloryt? No thanks.
Jest jakaś dziura? Można tutaj spaść. Czy to się wiąże ze śmiercią, czy z... Ze znaćką? Nie, ze śmiercią. Nie. Musimy już jakaś znaczka, czy coś. No, to wspomnienie mamy. Hmm, nie można znaleźć H P. Jej! Od razu lepiej. Mhm. Mhm. Już prawie. To, co mnie niepokoi, to to, że jeszcze nie znam tutaj żadnych Radula Room. Chociaż z drugiej strony... E. Nie, dobra, jeszcze zejdę i rzucę sobie jaką na lokalizację tej platformy. Może zaskoczę stąd? No dobra, jakbym to lepiej ogarnął, to bym doskoczył. Nieważne. Eee, trafiłem. No jest i sumienie. E, szkoda, że te e, kwiatuszki się zdarzają tak często, kiedy są blisko siebie.
Help us, Alice! Save us, Alice! Don't leave us alone, Alice! Don't abandon us, Alice! Stay with us!
Hmm. Bardzo dziwne królestwo płonące od matki. Biorąc pod uwagę, że wszystko wokół płonie. I jak ktoś ma okazję się stamtąd zerwać, to powinien się zerwać i hmm, <clears throat> przeżyć. No cóż. Zbierałem w każdym razie zębów diabła i trochę. Czas z nimi coś zrobić. No, hobby horse. Niech tak będzie. Hobby horse typu heavy metal. Z płonącym minigunem. O, nawet ładnie wygląda. Never mind. I tego pewnie nie będę używał. Preferuję jakoś ten e, nóż. A, skaszaniłem. Pardon. Powiedziałbym, że to się już nigdy więcej nie zdarzy, ale wiem, że się będzie zdarzało. A lot. A. Specjalnego. No to co, tu w dół. To rozwalę.
No i tędy. I to jest faktyczna droga? Huh. Nie wiem. Da. Najpierw tędy może? A, jeszcze jedno rozejście. Mm. Bardzo śmieszne. A.
Once the bounder followed me into the ladies at the blue station. I have to call the attendant.
Eee. Czyli mamy tutaj jakiegoś stalkera, że tak powiem. Nie wiem, czy jest jakieś polskie słowo określające ten typ osoby. Oh boy. No, jest to raczej tak chilloutowo. A, ale... No tylko ten klimat w tym momencie tak naprawdę w dalszym ciągu dyszy nam na kark. Za dużo klikania. A. A. Okej, teraz tutaj. Szkoda, że tutaj są te, te, te niewidzialne platformy widoczne tak krótko, kiedy się wychodzi z niewidoku. Praktycznie natychmiast znikają. No ale jak ktoś ma dobre oko, ja nie mam, to widzi i tak, i tak, nie? Czy to jest droga dalej? Tak, tam jest buteleczka. Dobra, znajdźka jest znajdźka, więc... A! Okej, to było dziwne. Podejrzewam, że natrafiłem na jakąś e, platformę, która po prostu mnie nie przepuściła, no ponieważ <laughs> jest materialna. Tylko jej kurde widać nie, nie za bardzo. Spróbuję jeszcze raz. Aha, faktycznie. Jest tam. O. I voilà.
Buteleczka jest, no to można się cofnąć. Jeszcze tutaj zaskoczę w ogóle. Pomogę. Mogłem to zrobić wcześniej. Nie pomyślałem, a tak przez to muszę teraz sobie pobiegać tu i tam. No a cóż. Jeszcze raz. Hop. I lecimy już dalej. Podejrzewam, że gdzieś tutaj wkrótce będę w stanie się wyrwać z tego świata. A, tu jest droga dalej, a tu jest... Dafuk. Dobra, a... No i? I? A! No dobra. One more time. A, i tak tam nie sięgnę. I. No to jest bardziej zmyślne niż... niż podejrzewałem. Okej. Okay. A! Dobra, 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 dobra. Już kumam. Oczywiście, będąc jakże spostrzegawczym, nie zauważyłem całej cholernej drogi. Trafię się tutaj. Tędy. A. Coś mi się widzi, że teraz nie zdążę tego już. No jakże. No ale chociaż zabrałem zęby. Fajnie, że jednak jakby ta animacja nie wyskakiwała za każdym razem, troszkę to irytujące. Tym bardziej, że tutaj zależy nam na czasie. Jest. No dobra, stąd raczej nie doskoczę. Będzie trzeba wrócić normalną drogą. Albo ekspresem. Yeah, well.
Eee. Ech. O! Szybko, że za niego nawalam i tak można sobie coś... O! Ech, znowu nie zdążyłem. Muszę wyeliminować wszystkie K... Uuu. Kapciochy. No może nie? Zzz. Ech. Jednak są zbyt irytujące. No nie. A. No, karciochów nie ma. Teraz to niestety... Masz. Świeć. No wreszcie. Tak straciłem straszną ilość. Masz, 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 masz. Uhu. Uh-oh. Znowu skaszniłem trochę. Na szczęście tylko troszkę. I załatwione. Ech.